Witam wszystkich bardzo serdecznie w filmowym codzienniku. Dzisiaj mamy jak zawsze trzy tematy. Po pierwsze, na potęgę posępnego czerepu mamy datę premiery filmu o He-Manie. I to jest oczywiście świetna wieść dla tych, którzy lubią przygody z Eterni. Po drugie, gwiazda Ashoki spotka M3GAN w kontynuacji horroru. Oczywiście, bo nie mogło być inaczej. A po trzecie, Kubuś Puchatek i Myszka Miki trafią do czego? Do horroru. Ale no dobra, ktoś mi powie, my to już widzieliśmy, ale zobaczymy, jak to, jak to będzie, panie i panowie. A jeżeli chcesz być na bieżąco, to daj suba i włącz dzwonek z opcją wszystko, a my lecimy, nie przedłużamy, bo rzeczywiście tematów jest całkiem, całkiem sporo. Zacznijmy oczywiście od He-Mana, bo to jest ważna, ważna sprawa. Jest to artykuł The Hollywood Reporter, pokazany przez Filmweb. Na potęgę posępnego czerepu mamy datę premiery filmu o He-Manie. Ja ogólnie bardzo, bardzo lubię. Jest to rzeczywiście dla mnie niesamowita sprawa, że mogę sobie obejrzeć po raz który He-Mana, bo pamiętam ten z lat osiemdziesiątych, gdzie był He-Man, Adam, oczywiście Szkieletor i tak dalej, i tak dalej. Czyżby długa droga He-Mana na duży ekran w końcu miała zakończyć się sukcesem? Amazon M G M Studios właśnie ogłosili, kiedy zapowiadana od dawno Masters of the Universe będzie miało swoją premierę. Musimy się jednak uzbier-, uzbroić w cierpliwość. Film trafi do kin dopiero za dwa lata. Tak, dopiero dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Troszeczkę potrwamy, ale ci, którzy pamiętają ten film Master of the Universe, w którym wystąpił Dolph Lundgren, <clears throat> to dobrze wiedzą, że warto poczekać, bo może to będzie coś o, o niebo lepszego. Zobaczymy. Masters of the Universe to aktorskie widowisko, które miało pierwotnie powstać dla studia Sony. Potem znalazło swój dom w platformie Netflix, która w międzyczasie rozwinęła animowane uniwersum. Film aktorski jednak na, dla tej platformy nie powstanie, projekt przeniósł się do Amazonu. Ciekaw jestem, czy za ten, za ten film jest również odpowiedzialny Kevin Smith. Może to być akurat bardzo fajna zmo-, sprawa. Hello, Ken Carpenter on, on Instagram. How do you do? I'm doing pretty good. Pretty good. Przez lata z filmem związane było wielu twórców. Wersję Masters of the Universe dla Amazonu M G M Studios nakręcił Travis Knight, który ma być na swoim koncie między innymi taki film jak Bumblebee. Za scenariusz odpowiada Chris Butler, który pracował przy dwóch animacjach należących do Knighta, studia Laika, czyli Łajka, Paranorman oraz Kubo i Dwie Struny. Ten ostatni Knight także wyreżyserował. Masters of the Universe to historia dziesięcioletniego księcia Eterni, których statek kosmiczny rozbił się na Ziemi, rozdzielając go od magicznego miecza. Dwie dekady później Adamowi udało się odnaleźć miecz, dzięki któremu zostanie sprowadzony z powrotem do Eterni, której grozi niebezpieczeństwo ze strony potężnego Szkieletora. Jak zawsze potężny Szkieletor. Zanim książę Adam będzie gotów stanąć do walki ze złem, musi odkryć tajemnicę swojej przeszłości, by stać się He-Manem, najpotężniejszym człowiekiem we wszechświecie. Amazon pracuje nad filmem we współpracy z zabawkarskim gigantem firmą Mattel. Film trafi do amerykańskich kin piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc można się też spodziewać, że w Polsce He-Man no, będzie również gdzieś w tym okresie, więc no, dwa lata i mały okład, ale wydaje mi się, że damy radę, że rzeczywiście będzie warto poczekać, bo ten akurat mm, He-Man Netflixowy, no to nie jest rzeczywiście najgorsza produkcja. O Netflixie można powiedzieć wiele, bardzo różnych bardzo złych rzeczy, ale na pewno akurat He-Man im się udał i rzeczywiście warto, warto im przybić, przybić piątkę, dać żółwika, cokolwiek. Teraz przenosimy się troszeczkę w poważniejsze tereny, poważniejsze rejony, bo gwiazda Ahsoki, Ahsoki spotka M3GAN w kontynuacji horroru, podaje nam portal Deadline. Iwan, Iwana Sakhno, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, znana z ostatniego serialu w uniwersum Gwiezdnych Wojen Star Wars Ahsoka, wystąpi w kolejnym dużym projekcie. Aktorka dołączyła do obsady horroru M3GAN dwa zero. Kontynuacja hitu z dwa tysiące dwudziestego roku, na ekranie powrócą gwiazdy poprzedniej produkcji. Muszę przyznać, że aż jestem zaszokowany, że tak długo, tak długo musimy czekać na kontynuację, bo dobrze wiadomo, że w Hollywood liczy się tylko i wyłącznie jak najbardziej włoska firma Mamonna, Casucci i Szmal. Więc aż tyle musimy czekać. No, widać, chcą dopracować wszystko. Nie zawsze, nie zawsze to oczywiście tak wygląda. Szczegóły dotyczące fabuły filmu nie są jeszcze znane. <laughs> Nic nowego. M3GAN dwa zero ma pojawić się na ekranach szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Scenariusz filmów stworzy Akela Cooper, który również, która również napisała M3GAN z reżyserem oryginału i kontynuacji Gerardem Johnsonem. Dobrze? No, ja mam mieszane uczucia. Na ekranie zobaczymy także gwiazdy hitowej produkcji Violet McGraw i Allison Williams. Druga z nich była producentką wykonawczą filmu, a sequel, czyli kontynuacja, uczynił z niej pełnoprawną producentkę. W tej roli, jak w przypadku M3GAN, zaangażowani są Jason Blum i Jason, James Wan, ponieważ panowie w tym momencie połączyli, połączyli siły, połączyli swoje wytwórnie i jest jedna i rzeczywiście tam jest mnóstwo horrorów. Wystarczy wspomnieć, że tam jest oprócz oczywiście M3GAN, jest Annabelle, jest wszelkiego rodzaju zakonnice, obecność, co tam jeszcze mamy, naznaczony i tak dalej, i tak dalej. Na ekranie zobaczymy także gwiazdy hitowej produkcji, jak już mówiłem wcześniej. Główną bohaterką pierwszego filmu jest Gemma, w tej roli Allison Williams, pracująca jako twórczyni zabawek programistka. Swój najnowszy wynalazek przekazuje osieroconej siostrzenicy. Dziewczynka zaczyna korzystać z M3GAN, lalki z wbudowaną sztuczną inteligencją, która ma się nią opiekować. Jednak prototyp zaczyna, zaczyna wyłamywać się z narzuconych mu ograniczeń. Ci, którzy widzieli ten film, dokładnie wiedzą, czemu, czemu tak się dzieje. Skąd znamy Iwankę Sakhno? Proszę bardzo. Pochodząca z Ukrainy aktorka pojawia się w hollywoodzkiej produkcji od kilku lat. Wystąpiła między innymi w komedii Szpieg, który mnie rzucił z Kate McKinnon i Milą Kunis w rolach głównych, w kontynuacji filmu Pacific Rim o podtytule Rebelia. Tam niestety już Guillermo del Toro nie miał udziału przy tym filmie, czy thrillerze Lawina Strachu. Pojawiła się także w, serial, w serialach francuskim The Reunion, yy, obok, yy, obok Zoe Kravitz w High Fidelity. W Star Wars Ahsoka zagrała antagonistkę Shin Hati. No więc rzeczywiście dużo, dużo się dzieje. Mam nadzieję, że będzie to mm, ciekawa produkcja. Nie jestem specjalnie zbudowany tym, że M3GAN kolejne powstaje, no ale co tu dużo mówić, takie produkcje będą powstawały, bo jak już mówiłem wcześniej, jeżeli zarobek się zgadza, no to tylko i wyłącznie studia będą kręciły dalej, będą tworzyły i będą nam dostarczały kolejnych mm, dobrych filmów, złych filmów i takich, i takich. Ale pozostajemy cały czas w rejonie, że tak powiem, straszenia, ponieważ tak, ci, którzy nie tak, nie tak dawno oglądali Kubusia Puchatka, mogli pomyśleć, dobra, ja już mam dość, ja już więcej nie chcę, koniec tych wszystkich y, Kubusiów. No nie tym razem. Okazuje się, że również Myszka Miki jest w tym momencie w domenie publicznej, minęła odpowiednia ilość lat, no i można o niej kręcić również filmy, więc powstaną dwa filmy, nie, jeden o Kubusiu Puchatku, ale teraz też twórcy inni, którzy totalnie nie są związani z tamtym filmem o Kubusiu Puchatku, stwierdzili, ok, my chcemy zrobić swoje, dlatego Kubuś Puchatek i Myszka Miki będą <laughs> bohaterami horroru, jak podaje nam portal Deadline. Kubuś Puchatek i Myszka Miki już trafiły na ekran jako żądni krwi mordercy. W najnowszej produkcji te postacie spotkają się na wielkim ekranie. Untouchables Entertainment wyprodukuje film o tytule Mickey versus. Winnie. Ekranowe starcie największego fana miodu, powołanego do życia przez, przez Milna, z myszą, bohaterem krótkiego metrażu Willy z Parowca. I właśnie o tę animację chodzi, ponieważ tam po raz pierwszy pojawiła się Myszka Miki i od tej pory już minęła odpowiednia ilość czasu. Co wiemy o filmie? Proszę bardzo. Bohaterami mają być zbiegli więźniowie, którzy uciekają przed wymiarem sprawiedliwości, trafiają do przeklętego lasu, można się domyśleć, że do stumilowego, i zostają porwani przez siły ciemności. Uuu, brzmi poważnie. Sto lat później, gdy te same okolice zapuszcza się grupa nastolatków, mężczyźni mutują w przerażające formy ulubionych bohaterów pokoleń dzieci w Kubusia Puchatka i Myszkę Miki. Jeżeli myślisz, że to brzmi głupio, masz rację, masz bardzo, yy, zgadzam się z tobą. Rozpoczyna się walka o życie, w trakcie której młodzi, młodzi ludzie będą próbowali przetrwać i wydostać się z lasu. Potwory nie pozostają po jednej stronie, a podczas krwawego i przerażającego spektaklu również zwracały się przeciwko sobie. Za kamerą stanie Glenn Douglas Packard, nominowany do Emmy choreograf, okay, który także napisze scenariusz filmu. Jak stwierdził, fani horrorów będą podekscytowani, że ikony, jak wcześniej w serii Obcy czy Avengers, będą dzieliły ze sobą ekran. Koszmary licencyjne uniemożliwiają takie wydarzenia na co dzień, ale Mickey versus. Winnie będzie hołdem dla tego typu ekscytujących fantazji. Zgadza się, nie będzie to oczywiście mm, myszka, myszka Miki to będzie ta właśnie z Disneya, z pierwszej animacji, bo później to jest troszeczkę inny, a Kubuś Puchatek to nie będzie właśnie ten, którego znamy z Disneya, musi być inaczej wymyślony, inaczej pokazany. Takie ekranowe spotkanie bohaterów jest możliwe po tym, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obie postacie trafiły do domeny publicznej. Innym horrorem, którego bohaterem stał się Mickey, jest niskobudżetowy Mickey's Mouse Trap.
Przygotowanie swojego filmu zapowiedział też Steven Lamort, który ma już na swoim koncie horrorową wersję opowieści o Grinchu The Mean One z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na ekrany polskich kin niedługo pojawi się kolejny horror ze słynnym bohaterem w roli głównej. To kontynuacja niskobudżetowego filmu Puchatek, Krew i Miód, który okazał się wielkim sukcesem, zarabiając ponad pięć milionów dolarów. Nowymi ofiarami krwiożerczego misia o bardzo małym rozumku będzie grupka młodych ludzi, którzy trafia, trafili do stumilowego lasu w trakcie podróży kamperem. Premiera zaplanowana na trzydziestego pierwszego maja, a ponieważ ja na co dzień mieszkam w Irlandii, więc ja już ten film miałem okazję i przyjemność obejrzeć. Recenzja jak najbardziej do nowego Kubusia Puchatka jest już na kanale, bez, bez omawiania fabuły, nie zdradzam szczegółów, więc spokojnie można sobie obejrzeć i zobaczyć, czy warto na ten film za czas jakiś pójść do kina. Oczywiście, że tak. A my na żywo z kolejnymi wiadomościami, nie, z kolejnymi